Witam serdecznie całą Polskę. Przed wami pięćdziesiąty dzień redukcji. Wyjątkowy odcinek specjalnie dla was. Startujemy z klatką i z bicepsami. No i co mogę powiedzieć? Forma coraz lepsza, podopieczni, coraz większa siła, masa, ale również redukcja. Reszta się rozgrzewa, tu z tej strony też. Jeszcze nie widzicie, kto jest, ale czekamy jeszcze, za chwilkę przyjdzie cała reszta. Startujemy i oczywiście nie może się dzisiaj obyć bez nowości, które jak zwykle dla was przygotowałem. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to już za chwilkę przekonacie się, że warto było, a później zdacie relację, co czuliście i jak czucie waszych mięśni. Do zobaczenia za sekundkę. Proszę Państwa, Łukasz startuje tu właśnie z czterdziestkami. Trzy serie robocze za nami. To jest ostatnia ciężka seria. I lecimy mocno. Tak jak mówiłem, asekuracji nigdy za wiele. Pamiętamy o spięciu maksymalnym u góry. Do... Tak, świetnie. Tak. Jedziemy maksymalnie dziesięć powtórzeń. Zobaczcie, jaka technika. I o to mi chodzi. Cały czas tego się uczymy tutaj. Tak. Super. I oczywiście odkładamy na miejsce. Pamiętamy o tym zawsze.
W naszym przyglądaniu się światu przyszedł czas na spotkanie z absolutnie niezwykłym, fantastycznym, zupełnie nieporównywalnym z nikim gościem, czyli
I jest także z nami Karol Małecki, którego raczej przedstawiać nie trzeba.
Jest z nami Karol Małecki, nie trzeba tego człowieka przedstawiać.
Witajcie! Jak widzicie, żarty się skończyły.
E, Karol, ciężar musi być ciężki.
Idę po swoje sztangielki. <laughs> Czyli moje ulubione siedemdziesiątki. Jak przystało na dzika.
Asekuracji nigdy.
Dobij dzika.
Patrzcie, nie pójdzie już. I na miejsce. Dziękuję za uwagę.
Czytała Krystyna Czubówna.
Proszę Państwa, jak widzicie, Wojtek notuje bardzo duży progres. Właśnie na płaskiej bierzemy trzydziestki. Nie ma co śmiać tutaj. Ostatnio pisaliście, że bierze takie małe ciężary i w ogóle. <laughs> Każdy od czegoś zaczynał, tak? Pamiętajcie, u nas ćwiczą wszyscy. Wojtek jest dopiero początkującym, a i tak notuje świetny progres. Zaczynamy, pomogę mu, dawaj. Proste. Uff, tak. Zobaczcie, trzydziestki, lecimy. Przesuń troszeczkę na klatę i jedziemy. Tak. Tak.
Kosa.
Jeszcze dwa. Hop. Jeszcze jeden. Dobra, i kolana do góry. I na kolana. Elegancko, zobaczcie. Prawie się zabił, ale żyje. Ale jak widzicie, wszyscy tutaj od początku uczymy się dokładnego podawania, odkładania sztangielek, tak? Żeby później, jak już będzie brał siedemdziesiątki, żeby nie sprawiało mu to trudności. <laughs> Proszę Państwa, idę już do Was. Tym razem ja. Dwudziestki dwójki, ten sam skos. Zrobimy rozpiętki. Dobijamy u góry kciukami. To jest bardzo ważne. I skupiamy się na technice, zobaczcie. Kciukami. Bardzo dokładnie, łopatki ściągnięte, barki opuszczone. Jedziemy tu. Zobaczcie, jak się spina klata.
Mała łyka. Jak zawsze humor dopisuje.
Cześć Bartas.
Dawaj, dobij go!
piętnaście razy ruch negatywny ostatni wykorzystujemy. Ćwiczenie izolowane, dlatego zrobiłem aż piętnaście. Klata pięknie się zapaliła. A teraz to samo ćwiczenie pokaże nasz kamerzysta Kądziu. Dawaj Kądziu, zamieniamy się.
No i teraz, tak jak obiecałem, jest kądziu. Pokażę to samo. Dawaj. Dobijamy kciukami, pamiętamy, łopatki ściągnięte, barki na dół, tak. Pamiętajcie o korekcie. I u góry dobijamy tu, tak. Na początku nie wiedział, jak spiąć klatę, teraz już elegancko spina. Super. Świetnie. Pamiętajcie, żeby sprawdzić, czy partner napina klatę. Sprawdzamy, czy jest twarda, czy nie. Jeżeli nie jest, to uczymy się tej techniki, żeby była coraz lepsza. Cały czas. O tak. Kądziu tak samo zrób piętnaście. Elegancko. Dopracował tak technikę, że przez tydzień czuje klatę. Opuść barki. Teraz już zobaczcie, wyciągnął troszeczkę barki do góry. Korekta. I znowu jest dobrze. Tak. Opuść barki. Opuść barki. Ściągnij barki. Super. piętnaście razy. Bardzo fajnie widzieliście, na końcu tam już wyciągnął barki, tak? Już nie było spięcia. Znowu musieliśmy zrobić korektę, opuścić barki. Teraz znowu klatka świetnie pracowała. Pamiętam o tym zawsze. Pamiętacie, jak robiliśmy na macie wyciskanie z odpoczynkiem na dole? Pewnie, że pamiętacie. To teraz zrobimy to samo, tylko że rozpiętki. Znowu wasze łokcie i nasze łokcie muszą dotknąć maty. Poleżeć tam chwilkę, odpocząć sobie i rozluźnić macie klata, a u góry ma się bardzo mocno spiąć. Ale robimy rozpiętki. Pamiętamy, że kąt ma być rozwarty, a nie tak jak przy wyciskaniu. Jedziemy. Bardzo dokładnie. Jedziemy dalej. Jeszcze trzy razy.
Jeszcze raz.
I rozciągamy. Pamiętam o tym ruchu negatywnym ostatnim jeszcze, żeby sobie zrobić. O. Czujesz to, Łukasz?
Mega.
piętnaście powtórzeń, klata jest tak naładowana. Pamiętajcie, że tutaj ma odpocząć. Kąt ma być nie tak jak przy wyciskaniu, tylko tu rozwarty, tak? Tu ma być bardzo mocno naciągnięta klata, a u góry bardzo mocno spinamy. To wszystko, co macie zrobić. Cztery takie serie po piętnaście i zobaczymy, czy coś jeszcze.
Proszę Państwa, widzieliście przed chwilką naszą nowość, rozpiętki na macie. Weszło niesamowicie, skupiliśmy się na spięciu, przytrzymanie na dole, ale teraz, żeby już maksymalnie dobić, Łukasz i Wojtek pokażą. Wojtek na płaskiej, yy, Łukasz na skosie. Potrójna seria, najpierw od połowy do góry dziesięć, później od dołu do połowy dziesięć i całych dziesięć, jak się uda. Sprawdźmy, chodźcie. Od połowy do góry dziesięć, jedziemy. Króciutki ruch, tu, tak. Zobaczcie, jaka technika, sama klata pracuje, u Wojtka to samo, tylko dziesięć, albo aż dziesięć. Jak skończymy, to później od dołu do połowy, tylko takie spięcie malutkie.
Inaczej trzeba chwycić.
Tak. I po tym jedziemy dziesięć, ale całych, w pełnym zakresie, maksymalne spięcie, maksymalne rozciągnięcie. Po pierwszej takiej serii już macie dosyć. A wiadomo, że na jednej nie może się skończyć. Tak, dziesięć musi być. Dobrze. Bardzo dobrze. O tak. No i to jest pierwsza seria, zobaczymy ile wyjdzie. Dwie na pewno, może trzy, a może cztery, kto wie. <laughs> I potem już zaczynamy bicepsy, więc widzimy się za chwilkę. Jeżeli potrzebujecie zaparzyć sobie kawę albo nalać sobie coli zero, to właśnie to jest ten moment. Jesteście gotowi? Cieszy mnie to. My też jesteśmy gotowi. Zobaczcie. Jest Wojtek, jest Łukasz. Robimy tak, jakbyśmy robili ze sztangą, ale ze sztangielkami. Zobaczcie, w ten sposób raz jedna, raz druga. dziesięć dwanaście na stronę i od razu później dobijamy młotkami oburącz. Cały czas czucie, bardzo dokładna technika. Ja w tym czasie od razu zrobię modlitewnik, już na mnie czeka. Chłopaki robią swoje, ja robię swoje. Lecimy! A! A! Wiecie, jak zapaliło? Mmm, bardzo ładnie. Jedziemy! Ah. Chłopaki też pięknie poczuli, o to właśnie chodziło.
Ale już mamy plan. Bo to, co teraz robimy, ten modlitewnik plus to, to traktujemy jako jedną serię, jako pierwsze ćwiczenie, a drugie ćwiczenie pokaże Tomasz. I żarty wtedy się już skończą. Na dobicie oczywiście ee, zrobimy coś jeszcze fajniejszego, żeby już całkiem się zapaliło. Ale to musicie poczekać chwilkę. No i jesteśmy przy bicepsach. Tomasz, jedzie już drugie ćwiczenie. Ostatnio przyczepiliście się do łokci, które poszły do przodu i właśnie mają iść do przodu. A jak nie spróbowaliście, to spróbujcie. A teraz robimy na trzy sposoby, zobaczcie. Cofamy łokcie, później łokcie w miejscu i do przodu. I to jest jako jeden, zobaczcie. Tak. Teraz łokcie w miejscu, a teraz łokcie wyciągamy do przodu. Tak. I teraz znowu cofamy łokcie w miejscu i do przodu. Tak, super. Tak. O właśnie. Bardzo dobrze. Dobrze, Tomasz. Już końcówa. Tak jak czujesz. Aha. W miejscu i teraz do przodu. Tak. Zobaczcie. Ok. I zobaczcie. I teraz bierzemy jeszcze sztangielki i dobijamy to młotkami na zmianę. Zobaczcie. Tak. O właśnie. Ma bardzo boleć. I boli go bardzo. Ale nie odpuszcza.
So much.
Dawaj! A widzieliście w ogóle jaką ma klatę? Naładowaną? Po tym wszystkim, co tu zrobiliśmy? Szok. I taką właśnie też macie mieć. <laughs> Dawaj, Tomasz!
Dziękuję.
Standardowo takich robimy cztery. Ale jeszcze musicie zostać z nami, bo za chwilkę zobaczycie, co mamy w zanadrzu i dopiero się teraz zapalą bicki. No i jesteśmy przy naszym trzecim ćwiczeniu. Bartas już jest na ławce, kąt czterdzieści pięć stopni. Zobaczcie. Ramiona mocno na bok, bardzo mocno rozciągamy. Zobaczcie, jak najniżej łokcie i sztangielki mocno na dół. I tylko biceps, nie podnosimy w ogóle łokci. Tak. I góra. Powtórzę, na pewno ma być dwanaście, na pewno. Zobaczymy, czy wyjdzie więcej. Samo to, że macie na bok, spowodowało naciągnięcie bicepsów. Opuszczamy i bardzo mocno się naciągają. Tak. Minimum dwanaście na pewno. Jak już zaczyna pale, palić, to jeszcze z pięć w tym paleniu. Musi być. Tak. Cały czas. Pompuj. Łokcie cały czas w miejscu, tylko przedramiona pracują. Do granic musisz zapalić. Maksymalnie. Tak.
Mhm.
A,
Elegancko.
ale boli. Mm.
<laughs> I właśnie tak macie zrobić te bicepsy, cztery takie serie. Dzisiaj już spokojnie wystarczą, bo już czujemy, że jesteśmy zajechani, a po tych czterech seriach to już będzie całkiem masakra. Więc już dzisiaj cały trening widzieliście. Pozostaje tylko się pożegnać. Widzieliście dzisiaj Bartasa, Łukasza i Wojtka. No i oczywiście mnie. Mnie bardzo delikatnie, bo dzisiaj było bardzo mało. Oczywiście też był nasz Kądziu, kamerzysta, którego widzieliście. Coraz lepsza technika. I o to tu właśnie chodzi. Cały czas uczymy się podstaw, coraz to wchodzimy na wyższy level. O to nam właśnie chodzi. Jutro widzimy się z naszym najlepszym treningiem w ciągu tygodnia, czyli nogi. Katujemy ekstremalnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy ciężar, czy objętość. W każdym razie na pewno coś nowego wam pokażę i skupiamy się na tym, żeby ta separacja była jeszcze głębsza, ale na pewno jakieś połączenia będą fajne i jeżeli przetestujecie, zrobicie to, co my jutro, więc na pewno nie pożałujecie, więc bądźcie razem z nami. Do zobaczenia, trzymajcie się i pamiętajcie, ale lekkie.